No tak jak mówię, trochę człowiek przytył, ale też tak jak mówię, no przytyłem, ważę prawie 100, ważyłem 92 przy PSG, ale wszystko jest kwestią siodła. A tak w ogóle to na te live'y tutaj wchodzić po pierwsze się nie opłaca. Was jeszcze bardziej to będzie wszystko teraz denerwować, kurwa, jak kolejne kroki będą robione. Jak będą, kurwa, koncerty na stadionach, jak zacznie się, kurwa, wytwórnia Sicarios. Jeszcze bardziej to was będzie bolało, kurwa. Jak będą kolejne, kurwa, kajdany, jak za 2 tygodnie wjedzie, kurwa, najpóźniej ten AP Royal Oak. Ten zegarek jest wart około 400 tysięcy złotych, także wtedy, kurwa, was będzie to bolało. Dlaczego siedzę w jakimś mieszkaniu, dlaczego tu, tam, to możecie tylko o tym marzyć. Te 60 złotych to musisz bardzo głęboko w piździe swojej siostry, kurwa, pogrzebać.